Zaprosimy dwa zespoły na boisko, K S Wyszka Szczecin oraz Team Franka Kimono. Oba zespoły po raz pierwszy dołączają do turnieju A siedem B Cup. Także muszą poczuć, co to oznacza. Po lewej stronie Team Franka Kimono, po prawej stronie K S Wyszka Szczecin. K S Wyszka Szczecin jako ostatni zgłosili się do eliminacji rzutem beretem, ale mieli motywację i, i będą po, chcieli powalczyć o najwyższe cele, na pewno. O tym jesteśmy przekonani.
Idziemy spać.
Team Franka Kimono po lewej, ostatnie przygotowania do tego meczu. I za chwilę zobaczymy, zobaczymy umiejętności i przebieg tego spotkania. A my jeszcze raz chcemy podziękować naszym sponsorom, jakim są Ulotki Net i Kaufland, ulica Ofiar Oświęcima czternaście.
Nie, nie, ty.
Siedem dziewięć zero siedem dziewięć zero sześć pięć trzy zero zero siedem. I jakbyś mógł do mnie przedzwonić do osiemnastej, to już będę full miał dobra?
Dobra, okej, okej, okej.
Aha,
A to dzisiaj będzie, dzisiaj będzie wiadomo?
Ale jaki team?
No nie, no mówię, jutro, no. S S P będzie.
No to to jest dla mnie.
Tak?
Tak?
Dobra, to dzwonię jeszcze.
Ej, ja.
I wracamy do spotkania. Biały sport, w białych koszulkach. K S Wyszka Szczecin. Przy piłce. Spokojne rozgrywanie.
Ja nie wiem, która to piłka.
Team Franka Kimono na swojej połowie, jakby czekał na rywala. Na spokojnie. Na spokojnie ustawiam się w obronie. Zobaczymy, poznamy oba style. Jeszcze ich nie znamy, nie mieliśmy przyjemności widzieć oba zespoły. Zobaczymy, co pokażą, co wniosą nowego do turnieju. Każdy zespół, każdy zespół pokazuje zawsze co innego. Bardzo dużo można się poduczyć na takim turnieju różnych zagrań. Zobaczymy za chwileczkę przyszłość odsłoń. Na razie zespoły poznają się. Ale za chwileczkę ruszą ostre działa, coś czuję. Teraz przejęcie. Ręka z numerem piętnaście i jest szansa na pierwszą bramkę. Nie ma.
Spokojnie opanowana futbolówka. Teraz ciekawe zagranie. Troszkę za daleko chyba.
Panowie, możemy was prosić chwilkę? Gdzieś na boczek. Żebym też widział. <laughs>
Za dużo trafiać.
A nie urywa. To, no to okej.
No teraz to mogę.
Górę, ej, górę częściej, bo to on pada.
Jesteśmy dalej na połowie zespołu Team Franka Kimono. I pierwszy kontakt bramkarza. I czy będzie dalekie wybicie? Jednak nie. Króciutko do swego zawodnika. Przerzut. Czy będzie uwolniony? Uwolnił się. Bramkarz wychodzi, ale sytuacja. I znowu rusza skrzydłem zawodnik z Team Franka Kimono. Nie ma.
Czułem.
I od autu. I od autu zawodnicy Franka. O, bezpośrednio strzałem. Więc też to było podanie mocne.
Bardzo ładnie. Bardzo ładnie. Wsiadło.
I od bramki zespół K S Wyszka Szczecin. Na razie rozpoznałem się obaj rywale. Mieliśmy po jednej groźniejszej sytuacji. Więcej w tym momencie z walki w środku pola. Ale teraz jest ciekawsza sytuacja i zawodnik z numerem dziesięć mógł otworzyć wynik. Troszkę zabrakło sklejenia, ale nic się nie stało i zaczyna K S Wyszka. Teraz zawodnik z numerem siedem podejmuje pressing, zaprasza swoich zawodników i udało się, pokazał, że warto wyjść wyżej. Ale strata, strata, która może skończyć się bramką. Świetne zgranie i... I nie ma bramki. Niewiele brakło. To mogło być piękne do szybca, ale niestety nie ma bramki. Dalej mamy wynik zero zero. Spokojnie rozgrywana piłka przez Team Franka Kimono. Zobaczymy, jak otworzy się grupa B. I teraz świetne dogranie bardzo szybko z prawej strony. Aż zabrakło tu. Świetny sprint, mógł dojść, było niewiele. Brakło naprawdę niewiele. K S Wyszka na pewno będzie musiała uważać na tego skrzydłowego, szybkość, dynamika. To zawsze na Orlikach budzi. Budzi pressing.
Tam sobie popraw. Do przodu. Co, do góry? Mówisz nazwiskami?
I teraz pierwszy strzał, aj fajnie to rozegrali z rzutu wolnego. Mogło zaskoczyć Team Franka Kimono, ale nie tym razem. Przy piłce dalej właśnie oni. Daleka piłka, świetne sklejenie i można poszukać okazji.
Nasze, nasze!
Twardo i skutecznie zawodnik z numerem cztery. I od własnej połowy. Teraz zacznie się konstruowanie tych akcji.
Ojej. Prawie siadło. Prawie. Ale jest dobrze. To jest dopiero pierwszy mecz wasz. Spokojnie, pokażecie klasę. Czemu wyszka? Aha. Spoko. Kto wymyślał?
Ten, co biega.
Który?
Ten, co w żółtych butach biega.
I wracamy na boisko.
Dobra, widzę go, widzę.
Tak jest. Na boisko przy ulicy Krecika przyjechały dwie piękne dziewczyny, które rozdają Red Bulle, także można podejść.
Czy to jest...
Można się napić.
Śmiech. Jezu, ty, reklama, patrz. Jest.
Ładują baterię, bo
Napij się jeszcze.
i zobaczymy, czy Red Bull podniesie.
Red Bull. Okej.
Na boisko tam toczą się najważniejsze momenty.
Okay. Gotowy do reklamy. Naprawdę. Rzecz.
Uśmiechnijcie się, chłopaki, do kamery. Teraz wszyscy kamienne twarze.
Mocno zderzenia.
Wszystko przed meczem.
Przecież to Red Bull, to jest czysta poezja.
Puść go na
Ja nie gram.
Kurwa, jazda.
Dobra, nie ma problemu.
To jest turniejowe, to, to ile będę reklamy piłkarzy?
Weszli zawodnicy Z K S Wyszki i to skutkuje błędem.
Chcę zobaczyć albo coś. Nie, przejebane.